Co trzeci uczeń w Polsce ma podejrzenie depresji, a jeszcze więcej bardzo niską samoocenę. Również w Koninie młodzież zmaga się z wieloma problemami.
Co drugi nastolatek w konińskiej szkole czuje się samotny, co trzeci ma poczucie zagrożenia, a co siódmy ma myśli samobójcze. W związku z tym jest to niesamowicie ważny problem. I ważne jest również, żeby wiedzieć, jak z nim postępować, jak możemy wspierać młodych w, w, w tym problemie, który ich spotyka.
Aby zwrócić uwagę na takie problemy wśród młodych, Stowarzyszenie M Lab organizuje akcję To, co czujesz, jest ważne. czternastego listopada młodzi aktywiści będą przekonywać swoich rówieśników, nauczycieli oraz przedstawicieli instytucji kultury do wspólnego działania w tej sprawie.
Bardzo się cieszę, że będziemy mogli wykorzystać właśnie sztukę w pokazywaniu emocji. Zrobimy to w sposób wyjątkowy, bo bardzo dowolny i każdy będzie mógł znaleźć tutaj coś dla siebie, każdy będzie mógł też poznać emocje innych, ale poznać je na swój sposób, bo to nie tak, że każda emocja ma tylko jedną interpretację.
Punktem kulminacyjnym wydarzenia ma być wystawa prac, którą będzie można oglądać w Centrum Kultury i Sztuki w Koninie dwunastego grudnia.
Nie chodzi o artyzm, nie chodzi o umiejętności, talenty artystyczne, ale chodzi o to, żeby spróbować przelać na papier w jakiejś formie wizualnej to, co się czuje.
Projekt realizowany jest pod patronatem prezydenta miasta Konina oraz UNICEF Polska.